Jakby pan podsumował całokształt Polskiej Federacji Klubów Speedrowerowych oraz zaangażowanie pozostałych klubów, oczywiście jeżeli chodzi o starty drużynowe, jak i indywidualne.
No, najważniejszym celem do działania i zadaniem zawsze jest wynik sportowy. Jeśli chodzi o to, no to Polacy w zasadzie, jeśli chodzi o rozgrywki międzynarodowe, zarówno Mistrzostwa Świata, Europy czy drużyn klubowych, które też będą miały miejsce, zawsze są znaczącym, obok takich, znaczącą reprezentacją, oprócz takich potentatów jak Australia i Wielka Brytania, które to przecież kraje mają tradycję 60-letnią, a Polska dopiero 9-4, 9-5. I zawsze gdzieś tam medale zdobywamy. Ich jest tyle, że ja nawet nie pokusiłbym się w tej chwili, żeby wymienić to wszystko, bo mógł coś tam pominąć. I tutaj jest sukces na pewno, natomiast jeśli chodzi o sprawy organizacyjne, no to przed nami jest duże wyzwanie z uwagi na zmianę ustawy o sporcie związanym z powołaniem nowego związku sportowego, działamy na prawach federacji.
Jak pan oceni współpracę Ministerstwa Sportu, a właśnie Speedrower, bo tutaj chyba jest duża przepaść.
Sytuacja jest następująca. Polski speedrower jako dyscyplina sportowa został powołany rozporządzeniem w 2003 roku. Natomiast nie możemy uczestniczyć we współzawodnictwie młodzieży, czyli otrzymywać punkty i tak dalej, na podstawie których dane samorządy przydzielają na dotacje na szkolenie dzieci i młodzieży, czy tam młodzieżowców, bo nie mamy związku. I zawsze się ten związek sportowy odzywa. A związek sportowy, żeby założyć, to trzeba pewne kryteria spełnić. Jednym z nich jest przynależność do organizacji międzynarodowej. Ta, która działa w speedrowerze, bo taka jest, ja jestem jej członkiem, nie ma formalnego, prawnego, wymaganego umocowania. Teraz szukamy sposobów, to będzie za chwilę w punkcie obrad poruszane, żeby to jakoś przejść poprzez inne możliwości, które tutaj żeśmy już wymyślili i dzisiaj będą przedstawiane. I cały czas są wtedy problemy z dotacją, bo nie możemy środków uzyskiwać z budżetu ministerstwa, bo ministerstwo nie może dać, bo ma swoje rozporządzenia, gdzie tylko daje związkom sportowym, tylko z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej i Sportu, na to tam co roku pieniądze otrzymujemy, ale tylko z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej, który jest jakby przy ministerstwie.
Jaki jest dalszy rozwój klubów, bo jak wiemy, dużo klubów się zaczyna wykruszać. Staracie się o pozyskanie nowych klubów, na przykład w innych rejonach. Piła słynęła kiedyś też z klubu, a już niestety też go nie ma.
No piły nie ma, ale no, Weszły kalety, zgłosił się do rozgrywek Mikołów. Wszystko jest związane i jest problemem ze środkami pieniężnymi. I teraz zawsze jest dylemat, czy zaostrzyć wszystko i równać do najlepszych, żeby być widzianym i uznawanym w kwestii założenia związku, czy pobłażać we wszystkim i wtedy ten nasz poziom sportowy, organizacyjny będzie taki, że nie będziemy zauważani. Trzeba umieć wypośrodkować. Recesja również dotyczy sportu, tak? A w klubie tym bardziej. Już dzisiaj wiem, że jeden z klubów na Śląsku ma poważny problem, czy wystartuje w Ekstralidze. Klub, który zawsze miał jakieś tam środki i to nie małe.
Mówimy o Świętochłowicach.
Dokładnie tak. A pomoc nasza może się tylko opierać na tym, póki nie będziemy związkiem, że wspomagamy udział reprezentantów na przykład w przygotowaniu ogólnomiędzynarodowym czy udziale w mistrzostwach. Tak może podać federacja, pomóc. Natomiast federacja nie ma środków, żeby przekazać środki bezpośrednio na klub, bo żyjemy tylko w ramach wpisowego, tak?
W dniu dzisiejszym będzie pan pełnił po raz ostatni funkcję prezesa.
Tak.
Czy zostanie pan wybrany, tego jeszcze nie umiemy powiedzieć, bo jeszcze nie było wyborów. Tak coś od siebie na zakończenie.
Na zakończenie chciałbym życzyć, aby nowy zarząd przynajmniej na takim samym poziomie prowadził to, co przez lata, to, co przez lata zostało zapoczątkowane. Wiele rzeczy jest jeszcze do zrobienia, bo przez lata się nie da tego zrobić i życzę mu, żeby to było dokonywane, ale już pod egidą Związku Sportowego.
Dziękuję za rozmowę.
Miłego dnia.